Siemanko, witajcie na kanale. Ostatnio ktoś zadał pytanie, czy opłaca się kupić drążek treningowy do 100 zł. Postanowiłem nagrać dla Was szybki film z odpowiedzią. Pokażę Wam na szybko kilka produktów, które moim zdaniem każdy zwraca na nie uwagę, jeżeli sobie szuka. Na przykładzie tych paru produktów postaram Wam się podać ich plusy i minusy i odpowiedzieć na pytanie, czy można kupić drążek do 100 zł i czy będzie się dało na nim bez problemu ćwiczyć. Moim zdaniem na wstępie Wam już powiem, że można, żebyście nie myśleli, że to jest jakiś clickbaitowy materiał. Zobaczycie sobie kilka typów drążków, bardzo szybko je omówię. Tutaj Wam się będą pojawiać informacje na ich temat, czy ewentualnie filmy. Także zaczynamy. Zaraz Wam pokażę, o co mi dokładnie chodzi. Tutaj piszemy sobie filtr do 100 zł. I przede wszystkim musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, czy ten drążek ma być rozporowy, czy ten drążek ma być montażowy do ściany, bo część ludzi na przykład będzie chciała drążki rozporowe, bo to są takie drążki na początek, nie każdy ma możliwość na przykład w swoim pokoju wiercenia. Musicie tylko wziąć pod uwagę to, że te drążki nie nadają się na każdy typ ościeżnicy, futryny, bo jeżeli będziecie mieć te tanie marketowe, takie można powiedzieć trochę z papieru ościeżnice, to ten drążek z czasem może ją zniszczyć. Także tu musicie wziąć pod uwagę to, że ta futryna raczej musi być z jakiegoś typowo drewna, takiego na przykład dębowa, fajna ościeżnica, albo na przykład taka metalowa. Wtedy można spokojnie sobie zakładać takie drążki. Taki najtańszy drążek już Wam pokazuję, będzie Wam się tutaj wyświetlać. 26,70. To jest taki drążek najtańszy, srebrne, te drążki są z reguły rozporowe. Ja taki drążek kiedyś miałem u siebie w mieszkaniu. Ogólnie ujdzie, można na tym poćwiczyć, ale te drążki z czasem się wyginają, więc to trzeba uważać, że on z czasem się wygina. Tutaj macie maksymalna waga użytkownika 100 kg, więc też trzeba wziąć to pod uwagę, że jak będziecie chcieli progresować, robić z obciążeniem jakieś treningi, no to na dłuższą metę taki drążek się raczej nie sprawdzi. Więc jest to taki sprzęt raczej delikatny, raczej dla osoby maksymalnie 70 kg i z czasem te drążki się wyginają. Też mi się ten drążek zawsze rozkręcał, więc był taki uciążliwy. No taki trochę można powiedzieć, że półśrodek, jeśli chodzi o drążki. I generalnie takie drążki to jest najtańszy drążek i myślę, że z czasem zobaczycie, że ma dużo minusów i te mankamenty mogą być takie trochę denerwujące przy dłuższych treningach, cięższych, więc Zastanówcie się, czy chcecie na pewno taki tańszy drążek, bo to się z czasem na pewno będzie wyginać. I też parę razy mi się zdarzyło tak, że ten drążek się zsuwał, bo on nie ma tej takiej blokady, tylko jest po prostu zakręcasz go sobie i odkręcasz i nie ma blokady, więc on się z czasem luzuje. Więc to jest taka propozycja niekoniecznie fajna. Moim zdaniem fajny jest drążek rozporowy, który testowałem z K-Sportu u mnie na kanale. To są już te drążki, właśnie te takie z blokadą. Możecie też kupić jakiś podobny drążek podobnego typu na Allegro, ale moim zdaniem no ten z K-Sport, widzieliście film, możecie sobie zobaczyć, że podciągałem się na przykład z 30 na pasie. Ten drążek ma jeszcze dodatkowe blokady, ma jeszcze takie śrubki, że sobie wkręcacie to w ościeżnicę, więc on się cały trzyma i jest naprawdę stabilny. Więc jeżeli chodzi o taki drążek, on moją zniżką kosztuje 62 zł. Jeżeli szukacie drążka rozporowego, to jest drążek przetestowany przeze mnie, więc cały film o tym drążku możecie sobie zobaczyć z testami i z montażem poniżej na kanale, w linkach tutaj pod tym filmem. Ten drążek jest naprawdę fajny, jeśli chodzi o drążki rozporowe. Testowałem go na większych obciążeniach, także jestem tego drążka pewien. Do dzisiaj go mam na dole, też sobie czasami ćwiczę na nim na dole, więc jeżeli chodzi o rozporowe drążki, to jest naprawdę fajny. Jeżeli ktoś się koniecznie uprze na Allegro, to są też jakieś drążki podobnego typu, ale też kosztują w granicach 50-60 zł, więc możecie sobie kupić na przykład też taki drążek 60 za 50-60 zł podobnego typu, tylko ja tych drążków nie testowałem, a ten z K-Sportu testowałem. Moja rada jest taka, że szukajcie czegoś powyżej 50 zł, nie kupujcie tych takich drążków za 25 zł, bo szkoda waszej kasy, będziecie się denerwować. Druga sprawa, drążek na futrynę. Te takie drążki, które się zakłada. Zaraz sobie możecie zobaczyć, jak to wygląda, będzie tutaj z boku. Ja testowałem taki drążek za 45 zł. I generalnie jeżeli chodzi o te drążki takie nakładane na futrynę, to pierwsza podstawowa rzecz na ościeżnicę, to musicie sobie zdać sprawę, że teraz już się za bardzo nie robi takich ościeżnic, że jest wypuszczane z tyłu za ościeżnicą, tak jakby ościeżnica wychodzi za lico, jak mamy ścianę, ościeżnica wychodzi za lico ściany, więc u mnie praktycznie przy żadnej futrynie nie dało się tego zamontować. Jedne były drzwi w łazience, gdzie była przyklejona listwa, ale jak sobie zamontujecie to na tej listwie ozdobnej, jak to się teraz robi, to się to zerwie, bo to, nie wiem, to kiedyś tak robili, że wypuszczali właśnie ościeżnicę do przodu i można było to montować, zakładać tak jakby za ościeżnicę. Ale mniejsza z tym, bo nawet jak założycie na tą ościeżnicę, to ten drążek od razu się wygina. Możecie zobaczyć tutaj, jak to wygląda i cały film o tym drążku. Ja się zacząłem na nim podciągać. Przy pierwszym czy drugim zwiszeniu od razu się zgiął tak trochę, więc myślę, że przy intensywniejszych treningach od razu by się powyginał. Więc tu jest szkoda nawet tych 50 zł. No nie wiem, z drugiej strony powtarzam, że jak macie nie ćwiczyć wcale, to lepiej kupić taki drążek, ale no jest to wkurzające urządzenie i moim zdaniem no musicie wziąć dużą poprawkę, jak będziecie kupować taki drążek.
Ewentualnie szukajcie czegoś z wyższej półki, jeśli chodzi o te drążki właśnie montowane na... Bo kiedyś znalazłem taki na necie, który wyglądał dużo solidniej. Wiem, że coś było chyba też z Gorilla Sports, ale to już są drążki powyżej tam 120 zł, więc poza tym budżetem do 100 zł. Ciekawe rozwiązanie tych drążków nie testowałem. Możecie sobie zobaczyć drążek za 70 zł. Wygląda dosyć solidnie, ma szerokie te po bokach na ościeżnicę, więc też mógłby być w miarę takim rozwiązaniem. Kolejny drążek, który Wam chciałem pokazać, to już Wam mówię. To jest taki drążek zwykłego typu Strek Sport. I to są takie drążki najprostsze właśnie. To jest moim zdaniem dobry też drążek do domowej siłowni, tylko że on już jest montowany do ściany. Ale prawda jest taka, że jak chcecie zacząć się bawić w jakąś kalistenikę, jak chcecie ćwiczyć i szukacie czegoś do 100 zł, no to moim zdaniem zamiast tych drążków rozporowych, to kupcie sobie taki zwykły drążek do podciągania za 60-70 zł. Tutaj jest co prawda wytrzymałość 250, tylko że wydaje mi się, że ten drążek jest dosyć krótki. Jeszcze, ale jeżeli bym szukał drążka, to bym takiego do 100 zł, żeby zacząć sobie pierwszą siłownię, to bym myślał nad czymś takim. Ewentualnie na przykład z K-Sport macie taki drążek składany za 79 zł. On już jest trochę dalej od ściany i jego plusem jest to, że możemy sobie go złożyć i na płasko. Wisi przy ścianie, ale możecie go sobie złożyć tak, żeby nie zajmował dużo miejsca. Wytrzymałość ma niby 150 kg. Wydaje mi się, że jest raczej taka, jak ma być, bo oni tam podają wszystko ok. I moim zdaniem na koniec drążek, który miałem u siebie w domu, który naprawdę w sumie to by mógł mi wystarczyć do dzisiaj. Podciągałem się przy nim na 40-50 kg i mieści się w budżecie. Już Wam pokazuję. To jest drążek na stronie K-Sport, go możecie sobie kupić, już Wam pokazuję. Z moim kodem za 89,10 zł. Najprostszy drążek, jaki może być. Macie szeroki chwyt, możecie sobie tak chwytać, pod chwytem, nachwytem. Także to jest spoko. Ja pod ten drążek podpinałem worek treningowy. Jest w miarę fajnej odległości od ściany, bo tak jak Wam mówię, odległość od ściany to jest 59 cm, szeroki jest na 110 cm i udźwig ma, według tego co podaje producent, to udźwig to jest 250 kg, czyli podobnie jak tamten.
Więc podsumowując ten szybki film, jeżeli szukacie drążka takiego bezmontażowego, to szukajcie drążków rozporowych, ale takich właśnie powyżej 50-60 zł, żeby to miało ręce i nogi. Rezygnujcie z tych takich srebrnych, najtańszych, bo tylko się będziecie denerwować. Na pewno też odradzam te wszystkie drążki takie nafutrynowe zakładane, bo to też jest taki raczej szmelc, więc tutaj trzeba poszukać. Już lepiej przywiercić faktycznie do ściany ten drążek, ewentualnie jak macie, nie wiem, wynajmowane mieszkanie, to potem zalepić te ściany i pomalować albo coś, bo to też w łatwy sposób też można tą ścianę, powiedzmy, przywrócić do dawnego stanu. A jeżeli szukacie naprawdę fajnego drążka do 100 zł, to już moim zdaniem zostaje montaż do ściany i to jest najfajniejsze wyjście, bo ten drążek będzie faktycznie solidny i będzie można zrobić na nim fajne treningi. I owszem, tak jak było postawione pytanie przez widza na samym początku, można kupić bez problemu do 100 zł drążek, który będzie ok. I tam kiedyś też widziałem na innej grupie, że ktoś pisał, że drążki tam z K-Sportu latają na boki, ruszają się i w ogóle. Tutaj macie, wyświetlały się Wam filmy, ja testowałem ten drążek u siebie, miałem go przez półtora roku u siebie na siłowni, nic się nie ruszało, nic nie drgało, nie było żadnych problemów. Możecie zobaczyć filmy, że miałem przyczepiony też do pasa. Zresztą jest cały film na temat tego drążka na kanale. Wszystkie drążki, które były wymienione w tym filmie, też znajdziecie opisy w linkach. Jakbyście mieli jakieś kolejne pytania, to piszcie. Zapraszam Was też do poradnika, jaki drążek wybrać. Tam rozmawiam na temat różnych typów drążków. I jeżeli macie jakieś kolejne pomysły na filmy, na przykład drążek do 200 zł albo coś takiego, to śmiało piszcie. Taki film szybki mogę dla Was nagrać zawsze, nie jest to żaden problem, więc na dzisiaj to tyle. Jeżeli jesteś pierwszy raz na kanale, zostaw łapkę w górę, zostaw suba, to motywuje do dalszej pracy. Trzymajcie się, hej!